Seattle to największe miasto w północno-zachodnich Stanach Zjednoczonych. Stąd pochodzi Jimi Hendrix i Quincy Jones. Tu powstała i rozwijała się muzyka grunge'owa z takimi zespołami na czele jak Nirvana, Soundgarden czy Pearl Jam. Jednak turystów przyciąga tu przede wszystkim jego niezwykłe położenie. Pobliski Ocean Spokojny, liczne zatoki, parki narodowe ze słynnym Rainforest na czele, szczyty wulkaniczne i otaczające go pasma gór kaskadowych sprawiają, że Seattle jest wyjątkowym miastem nie tylko na mapie U S A, ale też całego świata. Okoliczne góry stały się mekką dla himalaistów, którzy przygotowują się tu do wypraw w Himalaje. Jednym z nich jest pochodzący z Gdyni Marek Wencel. Spotkaliśmy go podczas wędrówki po górach kaskadowych. Jego przygoda z alpinizmem i himalaizmem, jak to najczęściej bywa w życiu, zaczęła się prozaicznie.
Kiedyś z kolegą e, myłem jeszcze w podstawówce, myłem e, samochody na targu węglowym. Zarobiliśmy pieniądze i pojechaliśmy w Tatry. I od tego się zaczęło. Rok później wciągnąłem w to e, przyszłą żonę. No i dalej. Po Tatrach, po łańcuchach. A to Giewont, a to Kasprowy, później po Orlej Perci, no i później Rysy, nie? Tatry, nie? To był początek. Fajnie, przepięknie, dobre wspomnienia są. Ale skala gór kaskadowych dla mnie to jest, to jest nie, niepomiernie nie do pojęcia. Jest, to jest tyle gór, że ja tego nie zejdę nigdy. Z jednej strony to jest trening, a z drugiej strony to jest mój raj do końca życia tutaj. Ja wiem na przykład, że czasu mi nie starczy, żeby na wszystkie wejść. A chciałbym na wszystkie wejść. Tutaj też masz pełno tras, które nie zostały nigdy zrobione. Możesz tu wyjść w góry i przez tydzień czasu nie widzisz nikogo. Zajmie ci dwa tygodnie, żeby tak naprawdę szlakiem przejść przez góry do, do, do Kanady. sto pięćdziesiąt mil to ile? dwieście dwadzieścia kilometrów? To idziesz łatwym terenem. Dolinami albo przez przełęcze. To jest podejście dla jednych, a z drugiej strony to też jest dla innych e, też jest przygodą pójście po szlaku.
Kaskady nie są górami zbyt wysokimi, ale są górami dzikimi. Jest coś bardzo charakterystycznego tutaj, że do wielu szczytów dostać się nie można przez krzaki, przez wielkie opady deszczu powodują to, że roślinność jest e, e, niesamowita. Po prostu dojść do pewnych e, szczytów jest bardzo trudno, do samej podstawy góry. A samo wejście na górę to już, już nie jest aż tak trudne jak, jak samo dojście. Dużo jest podejścia na kompas, e, na przełaj. E, Tego się szlakiem nie da podejść. Czasami masz podejście do samej góry przez trzy cztery dni. W północnych Kaskadach do tej pory jest wiele gór, które nie zostały zdobyte od trzydziestu czterdziestu lat. A, bo nikt nie chce się mordować, żeby podejść pod tą górę. Cały czas, e, pomimo że mamy szlaki, te góry są cały czas niedostępne. Większość e, sezonu to tutaj pada cały czas deszcz. W zimę opady śniegu są niepomierne, e, metrami sypie w ciągu nawet jednego dnia. I to powoduje, że śnieg utrzymuje się w górach praktycznie przez ponad dziewięć miesięcy z dwunastu miesięcy roku. Zazwyczaj okienka na, na wejście są kilkudniowe, dwa, trzy dni, cztery dni. No i warunki są z tego powodu trudne, bo śnieg jest wtedy jeszcze nie ten, nie, nie gotowy na wspinaczkę. Jest, jest po prostu e, kopny śnieg.
Jednak alpinistów i himalaistów przyciągają tu najbardziej pojedyncze szczyty wulkaniczne, których wysokości sięgają od trzech i pół do ponad czterech tysięcy metrów. Dwa z nich, Góra Świętej Heleny i Mount Baker, są wciąż aktywne. Najbardziej popularny jest jednak Mount Rainier o wysokości czterech tysięcy trzystu metrów.
Tak naprawdę wulkany nie, nie różnią się W, bardzo od siebie, bo na wszystkich z nich można znaleźć trasy różnej trudności, i łatwiejsze, i trudniejsze. Ale generalnie Rainier jest trudniejszy ze względu na jego wysokość. cztery tysiące trzysta metrów to już jest, to już jest spora wysokość, tym bardziej, że ludzie wspinają się na niego dosyć szybko, w ciągu jednego albo dwóch, albo trzech dni. Niektórzy ludzie w ogóle nie, nie aklimatyzują się. Znajomego mam takiego Jacka. Dwa razy podchodził. Nie mógł się aklimatyzować. Wymioty, nie wymioty, dopiero na trzech tysiącach metrów. Po prostu bariera jest nie do przejścia, wręcz, nie? A do tego przychodzi pogoda. Rainier też powoduje swoją własną pogodę ze względu na lokalizację blisko oceanu, ile ma? pięćdziesiąt kilometrów od oceanu jest i, i jest prądny do kreowania własnej pogody i sztormów. Są tereny, gdzie na przykład masz lodowce zbliżone do charakteru lodowców w Himalajach. Spadające seraki, wielkie szczeliny rozmiaru autobusu. Także jest gdzie się podszkolić tutaj. Taki Rainierek, e, zwłaszcza w warunkach zimowych, e, przez parę lat wspinaczki na, na, na tej górze może cię doprowadzić e, do, nie dość, że do dobrej formy fizycznej, to jeszcze do doświadczenia. E, pogoda w, w zimę na Rainierze jest e, okropna, e, wręcz himalajska. Stąd już następny krok albo rzut kamieniem na McKinleya i na inne szczyty. Także Rainier wychował do tej pory bardzo e, wielu e, dosyć znanych wspinaczy na świecie. E, był taki pan Whittaker, pierwszy Amerykanin, który wszedł na Everest. Był Scott Fischer, który niestety e, piętnaście lat temu zginął na, czternaście lat temu zginął na Everestie. A jest pierwszy Amerykanin, który wszedł na wszystkie ośmiotysięczniki, Ed Viesturs, z pochodzenia Litwin. Oni wszyscy wychowali się na Rainierze. Wszyscy byli w jakiś tam sposób przewodnikiem na, na Rainierze.
Tak naprawdę tylko pasjonaci gór potrafią zrozumieć takich ludzi jak Marek Wencel, który Rainiera zdobył aż osiemnaście razy.
Ale to jest złudne. osiemnaście razy, a próbowałem może czterdzieści razy wejść na Rainiera. To jest właśnie miłość z Rainierem.
Marek Wencel zdobył w obu Amerykach ponad sto szczytów z najwyższą górą Ameryki Północnej, McKinleyem na czele. W końcu przyszedł czas na ośmiotysięczniki, ale o tym już w kolejnym odcinku naszego programu.